Selamat pagi.
Guten Morgen.
Bom dia.
Bonjour. Dzień dobry.
Доброе утро.
Buenos días.
God morgon. Günaydın.
Buongiorno.
Z kamerą wśród języków.
Ambulabat Petrus super undas maris. Antyfona łacińska, starożytna, nawiązująca do obrazu ewangelicznego Piotra kroczącego po falach morza, aby dojść do Jezusa. Na falach albo na fali, jak głosi nazwa naszej internetowej telewizji, Koszalin na fali. Trzy słowa, a jednocześnie ile skojarzeń. Koszalin na fali, można rozumieć dosłownie, Koszalin na fali, czyli na przykład na fali radiowej, telewizyjnej, albo Koszalin na fali, czyli rzeczywiście dobrze nam idzie, jesteśmy na fali. Każde słowo wywołuje jakieś skojarzenie. We mnie wywołało to skojarzenie do tej łacińskiej antyfony, której, którą rozpocząłem dzisiejszy program. Program pierwszy z cyklu programów o językach, o słowie, o językach obcych, o języku ojczystym, o używaniu słowa w danym języku. Program będzie się nazywał Z kamerą wśród języków. I będę prowadził go ja, czyli Kamil Barański, pasjonat języków. Przede wszystkim języków obcych, a jeszcze ściślej języków starożytnych. Także mogę Państwa przywitać, jeżeli macie te same pasje. Salvete sodales linguarum praecipue linguarum antiquarum, ale nie tylko, bo również linguarum novarum, czyli nowych. Będziemy przenosić się w różne miejsca świata, żeby porozmawiać sobie o językach, ale również poprzez języki, poprzez słowo o kulturze danego miejsca, o obyczajach, o kuchni, o codziennym życiu. Będziemy gościć w naszym studio osoby, które właśnie z najdalszych części świata przyjechały do Polski, do Koszalina. Tutaj żyją, próbują uczyć się naszego języka i także poznać naszą kulturę, ale również będziemy zajmowali się po prostu językami różnymi i nowożytnymi, obcymi, i ojczystym, i starożytnymi. Także zapraszam Państwa serdecznie do śledzenia naszego programu właśnie na falach Super Undas telewizji internetowej Koszalin na fali.
A, jeszcze jedno. Memento, oczywiście nie mori. Chyba zapomniałem się przedstawić, a może już nie, nie pamiętam. Kamil Barański, lingwista z wykształcenia, z pasji, Nemo iudex in causa sua, ale powiem poliglota, właściciel szkoły językowej Lingua Franca. Zapraszam serdecznie i śledźcie nasze odcinki. Do zobaczenia. Walete!